Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humory, a dziś porozmawiamy sobie oczywiście o chodliwym dość temacie, czyli całej olimpiadzie, o otwarciu tej olimpiady. Natomiast nie chciałbym poruszać tylko i wyłącznie tej kwestii, że kiedyś olimpiada wyglądała tak, a dzisiaj wygląda tak, bo nie o to mi chodzi. Chciałbym porozmawiać i powiedzieć wam moje przemyślenia oraz ogólnie po prostu to, co myślę na temat całej społeczności LGBT, ale nie konkretnie o samych ludziach, którzy utożsamiają się z LGBT, a o ich rzekomych przedstawicielach, więc ja powiem swoje to, co myślę. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Weźcie sobie coś do picia bądź do jedzenia. Zapraszam do słuchania. Jedziemy. Jeżeli chodzi o mnie, moje osobiste zdanie jest takie, że po prostu Olimpiada 2024, otwarcie przez Francję, jest karygodne, oburzające i bardzo, bardzo niesmaczne, wręcz bym powiedział obrzydliwe i to, że ja w tym momencie coś takiego mówię, to jeszcze ma inny zakres tego, dlaczego mnie to oburza i obrzydza jednocześnie. Nie dlatego, że ci ludzie wyglądają jak klauny, tylko dlatego, że moim zdaniem szkodzą przedstawicielom LGBT i zaraz o tym dokładnie powiem, więc dlaczego ich nazywam w cudzysłowiu przedstawicielami LGBT, z którymi nie mają nic wspólnego. A to dlatego, że jesteśmy aktualnie bombardowani z każdej strony, czy to na różnych podcastach, na kanałach na YouTube, czy w telewizji, tym, że przeciętny, dajmy na przykład gej, ubiera się w ten sposób, że codziennie, to po prostu się tak nie ubierają, potrafią się ubrać z klasą i w tym jest problem, bo za każdym razem, gdy spojrzymy w internet, jakieś różne wywiady, spotkania, jakieś, dajmy na to, parady równości, to mamy przedstawicieli, wydaje mi się wręcz mniejszości w samej mniejszości. Widzę tu gigantyczny problem, bo jeżeli mamy przedstawicieli dosłownie jakichś krejzolów, którzy przebierają się za klauny i oni są przedstawicielami właśnie gejów, dajmy na to, to uważam, że to powoduje wypaczenie spostrzegania prawdziwych gejów, lesbijek i tym podobne, bo jeżeli byśmy spojrzeli na przykład na naszą polską scenę muzyczną, to mamy pana Andrzeja Piasecznego, który jest bardzo eleganckim, elokwentnym i niezwykle utalentowanym mężczyzną. Jest gejem, ale nie epatuje swoją seksualnością na prawo i lewo, po prostu nim jest i żyje. I to jest problem, bo uważam, że pan Andrzej jest najlepszym przykładem tego, jak wygląda prawdziwy gej, a nie jak te pajace w telewizji. Niektórych z was mogę oburzyć, że nazywam tych ludzi pajacami, ale w moim odczuciu i w moim myśleniu to są pajace, do tego bez guścia, którzy nie potrafią się dobrze ubrać, ale to tylko i wyłącznie moje zdanie oczywiście i to nie jest jakaś przykrywka do tego, żebym mógł ich obrażać. Ja po prostu tak naprawdę myślę i chociaż podejrzewam, że ten film i moje przemyślenia zostaną zdjęte z YouTube'a, bo przecież nie można nic powiedzieć na temat przedstawicielów rzekomych LGBT, To chciałbym powiedzieć, że jestem niezwykle tolerancyjny i mnie nie obchodzi, kogo bierzecie do łóżka, jakie macie upodobania i jak się ubieracie, bo jak dla mnie możecie chodzić sobie nago, mam to głęboko w nosie, ale nie mówcie, że jesteście przedstawicielami LGBT i to wy jesteście mniejszością, bo wy jesteście zwykłymi pajacami, którzy są mniejszością w samej mniejszości i uważam was za niezwykle szkodliwych, jeżeli robicie coś takiego, że idziecie po prostu bez klasy i bardzo często nawet nie potraficie wypowiedzieć własnego zdania w sposób nieobraźliwy dla innych, bo jeśli komuś się coś nie podoba, to od razu jest homofobem i potraficie wejść bardzo szybko ze zwykłej ofiary w totalnych, paskudnych oprawców. I mówię tu całkowicie szczerze, dajmy na to, weźmy ostatni przykład Eurowizji, gdzie wypowiedziałem się, że mimo tego, że Nemo ma niezwykły talent i uważam go za wybitnego artystę, to uważam, że na scenie wyglądał on fatalnie, wręcz obrzydliwie, bo mnie osobiście obrzydzają mężczyźni, którzy noszą sukieneczki jak małe dziewczynki, ale to powinienem mieć do tego prawo, że mi się coś takiego nie podoba, natomiast bardzo często otrzymywałem komentarze, że jestem homofobem, a Polska jest ogólnie zacofana. Mimo tego, że ja mu absolutnie nie bronię się tak ubierać, niech się ubiera, to jest jego ciało, jego wybór i jego wygląd, niech sobie robi co chce. Natomiast chyba mam prawo powiedzieć, że na scenie on mi się nie podobał z wyglądu, bo nie chodzi mi o jego talent, bo talent ma wybitny. Ale pomimo tego i tak, i tak miałem komentarze, na przykład takie. Szkoda, że nie zrozumiałeś konceptu tego, o czym jest utwór. Może zrozumiałbyś, dlaczego akurat taki kostium, mniej uprzedzeń, kompleksów i więcej otwartości życzę. Mnie się wszystko kleiło. Problem jest taki, że takich ludzi i takich komentarzy jest od groma i tylko nie i wyłącznie nie pod moimi filmami, ale ogólnie wystarczy wypowiedzieć się negatywnie na temat wyglądu danego artysty albo ogólnie jakiegoś przedstawiciela LGBT i automatycznie jesteś homofobem, jesteś zacofany, po prostu brakuje ci życzliwości albo i masz kompleksy. Dla mnie to jest idiotyzm. Ja po prostu wyraziłem swoją opinię, że coś mi się nie podoba. <laughs> To nie ma nic związanego z tym, że na przykład Nemo kreuje się, znaczy, że on mówi, że jest ono, tak? Że nie jest ani mężczyzną, ani kobietą. Szczerze mówiąc, nie ogarniam tego, ale niech sobie robi, jak może, to niech sobie robi. Jak dla mnie może się nazywać psem, mam to głęboko w dupie. Ja tylko oceniłem, że mi się nie podoba jego strój, a w tym momencie mam komentarze, że albo jestem homofobem, jestem zacofany i tak dalej, więc rewelacyjne podejście w dzisiejszych czasach mają ludzie. Wystarczy coś powiedzieć negatywnego i od razu jesteś hejterem. Wystarczy, że coś ci się nie podoba, a cały internet może się na ciebie rzucić. W dzisiejszych czasach mamy ludzi, którzy wypowiadają, dajmy na to profesorów, tak jak mieliśmy ostatnio z tą aferą psa, że pies zdycha, nie umiera i automatycznie internet dosłownie dostał burzy, kij wie za co, bo profesor, człowiek uczony, który poświęcił życie na to, żeby uczyć się języka polskiego, powiedział, że poprawną polszczyzną nie można powiedzieć, że pies umarł, tylko że zdechł, a ludzie dostali szału.
Nieźle. Chodzi mi o to, że zwykłych klaunów, którzy po prostu epatują swoją seksualnością na prawo i lewo, bo mają taki po prostu zwyczajnie, nie bójmy się tego nazwać fetyszem, to oni przykrywają się poprawnością polityczną, przykrywają się tolerancją, a w momencie, w którym tobie się to nie podoba, bo ja nie lubię oglądać na przykład mężczyzn przebranych za smerfy, bo jest to po prostu dziwne, natomiast nie przeszkadzałoby mi to, gdybym go zobaczył na ulicy, bardziej mi przeszkadza to, że otwiera on olimpiadę, bo jest to po prostu niesmaczne. Uważam, że tam powinna być po prostu jakaś klasa, a tutaj tej klasy brak. I w momencie, w którym ja wypowiadam właśnie takie słowa, podejrzewam, że bardzo dużo ludzi rzuci się na mnie, bo jestem nietolerancyjny, ale gdzie jest ta tolerancja? Bo ja uważam, że jestem w 100% tolerancyjny. Po prostu nie uważam jednocześnie, że przez moją tolerancję mam nie wyrażać własnej opinii na temat tego, co w moim guście jest po prostu ładne, a co nie. Co jest obrzydliwe, a co nie. Mam do tego całkowite prawo, ale w dzisiejszych czasach nie możesz tego powiedzieć, bo zostaniesz na świeczniku i świetnym przykładem jest, dajmy na to, J.K. Rowling, czyli twórczynię Harry'ego Pottera, już niezwykle znanego i ukochanego przez miliony ludzi, po prostu arcydzieła. I w tym momencie, gdzie ona wypowiedziała swoje zdanie, że prawdziwa kobieta to wtedy, kiedy ma miesiączkę, oburzyła i zdenerwowała całe społeczeństwo LGBT, bo bezpośrednio uderzyła w mężczyzn, którzy przebierają się za kobiety i którzy uważają się wręcz za kobiety. Aktualnie dla społeczeństwa LGBT nacisnęła na odcisk, co spowodowało dosłownie lawinę hejtu w jej stronę. I tu nie mówię bez powodu hejtu, bo ja osobiście uważam, że krytyka to krytyka, ale tutaj ona otrzymywała totalny hejt. Próbowano, a i nadal się próbuje zniszczyć jej dzieła. Za każdym razem, nieważne co ona stworzy, jeżeli chodzi o serial, jeżeli chodzi o filmy, jeżeli chodzi o książki, wszystko, wszystko próbują zniszczyć, tylko i wyłącznie dlatego, że ona wypowiedziała swoją opinię, do której ma całkowicie prawo. Więc pytam się tak naprawdę, gdzie jest ta równość, taka prawdziwa, bo jej aktualnie nie widzę w społeczeństwie LGBT i nie chodzi mi o zwykłych ludzi, a w społeczeństwie, które podaje się za przedstawicieli LGBT, co moim zdaniem jest niezwykle, niezwykle krzywdzące, bo są to niezwykle toksyczni ludzie, którzy nie mają zamiaru słuchać innej opinii, a jedynie widzą swój własny czubek nosa. I gdzie jest ta równość? Bo w mojej opinii jesteście strasznymi ludźmi. Aktualnie nakładana jest cenzura na usta po prostu każdego człowieka. Nie możesz wyrazić swojej opinii, że coś ci się nie podoba, jeżeli jest to skierowane do społeczeństwa LGBT. Czy to jest prawdziwa równość? Aktualnie Przemysław Babiarz wypowiedział się negatywnie, chociaż nawet nie własnymi słowami, a słowami samego autora, dodając tylko niestety pod wypowiedzią, A to spowodowało, że został zawieszony, bo skierował negatywną opinię w stronę LGBT. Więc moje pytanie nachodzi po raz ponowny. Gdzie jest ta równość i gdzie jest ta prawdziwa granica tej równości? Czy nie jest tam, gdzie właśnie chce się społeczeństwo LGBT? Czy to nie jest właśnie na takiej zasadzie, że tam, gdzie chce, tam jest równość, a tam, gdzie nie, to jej nie ma? Bo aktualnie, jeżeli nasz komentator olimpijski został zawieszony tylko i wyłącznie dlatego, że powiedział niestety pod dosłownym cytatem samego twórcy piosenki, która została wykonana, to jest po prostu debilizm i nakładanie cenzury pod niewygodne słowa. A najbardziej wkurwia mnie to, że oberwie się zwykłym przedstawicielom LGBT, ale chodzi mi o takich zwykłych, normalnych ludzi, którzy po prostu chcą być szczęśliwymi i nie chcą ukrywać to, jaką mają naturę i z kim, jakie mają upodobania, na przykład seksualne, ale oni oberwą, bo przez takich pajacy w telewizji czy ogólnie na YouTubie, to oni oberwą, bo zwyczajnie ludzie będą mieli zakrzywiony wręcz obraz tego, jak tacy przedstawiciele wyglądają, co jest moim zdaniem przykre. Dla ludzi, którzy aktualnie będą chcieli mnie obrażać w komentarzach, że brakuje mi życzliwości, że jestem homofobem, że jestem rasistą, dajmy na to, bo takie komentarze również się pojawiały, to chciałbym wam powiedzieć, że ja wiem, jaki jestem i na pewno nie taki, jak wy myślicie, a jeżeli chodzi o homofobię, jak i o jakąś braku życzliwości, poszukajcie je w sobie, bo wydaje mi się, że to właśnie wam jej brakuje. Jeżeli uważacie, że zwykłe wypowiedzenie własnej opinii to jest zwykły hejt, to jesteście po prostu zwykłymi przygłupami. Gratulacje braku mózgu. Mam nadzieję, że w przyszłości go znajdziecie. To tyle ode mnie. Dziękuję za słuchanie, za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego.